Cześć, witajcie. Słuchajcie, przyjechaliśmy w super fajne miejsce, bardzo blisko Pattayi. Jesteśmy tutaj pierwszy raz, właśnie odkrywamy to miejsce. W tym momencie akurat widzicie fajnie nagrany film poziomo, jest wszystko ok. Za chwilę niestety film trochę się zwęży i to miejsce będzie pokazane pionowo. No wybaczcie, było nagrywane tylko pod Instagrama na początku, z myślą na Instagrama i Facebooka, ale postanowiłem, że na YouTubie też fajnie będzie to udostępnić to miejsce, a w dalszej części pojedziemy na miasto, także zapraszamy do odcinka. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał. Nowo odkryte miejsce, nowa plaża w Pattayi. Można tak powiedzieć, że w Pattayi. No tutaj jest na Jomtien, czyli Pattaya, wszystkie wieżowce. A tu takie ciekawe miejsce. Po 2 latach odkryte. 10 minut od domu. <laughs> No, a tutaj jest <laughs> ktoś, kto boi się słońca. <laughs> To jest babka kamień, to jest ten, to jest cholera.
Babka kamień.
Ty jesteś tym takim pustynnym, pustynnym potworem. <laughs> O, tutaj możemy się kąpać, a tu możemy spacerować.
What?
Żeby ci tego nie zwiało do morza.
No właśnie staram się to zawiązać, bo mi się rozwiązała.
Ale tu by fajnie się skakało do wody. Woda spoko czysta, nie jest głęboko. I taka platforma.
No się łatwo się idzie wypierdyknąć.
<laughs> O, ale fajnie faluje. <laughs> Ale to ciekawe miejsce jest, no. Patrzcie, tutaj kawałeczek idziemy jeszcze takim wylanym betonem, tam za chwilę już kamienie. No tam ludzie się rozkładają normalnie sobie pod drzewkami takimi siedzą jak gdzieś, nie wiem, w Grecji albo gdzieś. Ryby łowią, wętek pełno. Ogólnie czysta woda, duża, szeroka, fajna plaża. No spoko miejsce. A tutaj miasto. A tutaj jakaś restauracja, jakaś duża. Rock Sand. Rock Sand, jeszcze tam też nigdy nie byliśmy. Tutaj jakieś łódki poparkowane. Ciekawie, ciekawie. Ale piękna, czysta woda. Jak nie w okolicach Pattayi. Ogólnie jest tak gorąco, noce są już bardzo gorące. Gorąca pora. O, ale zarąbista woda. Jeśli chodzi o smoothie. Jakie to smoothie ma? Chyba amerykańska borówka. A ty masz chyba... Tak?
No
No to może z takiego dobra, niech będzie winogronu czerwonego. Kosztuje 40 batów, czyli jakieś niecałe.
5 zł.
Kola w takich butelkach szklanych kosztuje też 40 batów, zimna z lodówki, czyli też jakieś powiedzmy 4,5 złotego, między 4,5 a 5 złotych.
No więc ceny takie całkiem spoko, jak na takie miejsce przy plaży. A kokos, tak, kokos był drogi, bo 80 batów, czyli prawie 10 zł. Jesteśmy w kolejnym miejscu, troszeczkę bliżej miasta. Słuchajcie, tutaj miejscy rybacy mają swoje łódki, coś tam reperują, coś tam stukają, słyszę. Także trwają jakieś naprawy, remonty. Jest to takie troszeczkę miejsce dzikie jeszcze na tą chwilę, ale z tego co wiem, to miasto ma tutaj w planach zrobić piękną plażę, poszerzyć tą plażę, żeby było naprawdę tak porządnie i standardy, żeby były takie naprawdę mega. Teraz nawet już jest tutaj fajnie, fajna zatoczka i czysta woda przede wszystkim, a to jest jednak bardzo ważne. Tylko jest troszeczkę tak brudno przez jakieś takie, zobaczcie, no przez te właśnie chyba łódki, przez tych tutaj rybaków, przez to, że tutaj są jakieś prace, parkowane łódki i tak dalej. To dlatego jest tutaj troszeczkę bałagan, jeśli chodzi o plażę, z jakiejś tutaj liny, jakieś takie różne rzeczy, ale woda jest bardzo czysta. Jest tak czysta, jak w mało których miejscach tutaj w tym rejonie, więc gdybym chciał się tutaj kąpać, to najchętniej kąpałbym się właśnie tutaj, bo jest naprawdę czyściutka, piękna woda. Może podjedziemy jeszcze dzisiaj bardzo daleko z drugiej strony miasta, czyli kilkanaście kilometrów w tamtą stronę i zobaczymy, jaka z tamtej strony jest woda, bo tam też są ładne plaże i fajne miejsca do kąpania, ale akurat to miejsce tutaj jest naprawdę mega. Bardzo mi się tu podoba, oprócz tego bałaganu oczywiście. Tutaj jest zbudowany taki projekt Panora, gdzie można zakupić mieszkania. Nagrywałem o tym miejscu odcinek już odnośnie możliwości zakupu mieszkania tutaj, jednopokojowego czy dwupokojowego. Fajne miejsce, takie trochę dzikie, takie trochę jakby opuszczone, ale jeszcze na razie, bo za niedługo prawdopodobnie się to zmieni. Ale najbardziej podoba mi się to, że jest czysta woda, że jest gdzie sobie popływać, cicho, fajnie, nie ma turystów, można sobie pospacerować, pozwiedzać, pochodzić przy morzu. Mega miejsce, naprawdę. Jeśli ktoś chciałby pójść do świątyni, to może iść do świątyni, sobie coś pozwiedzać. Także Pattaya, poza troszeczkę Pattają, <laughs> chociaż cały czas jesteśmy w Pattai, bo to jest dzielnica na Jomtien, więc to cały czas jesteśmy w mieście, ale jednak centrum całe to jest tam, a my jesteśmy w stronę południową, kiedy się kierujemy. To jest już tak jakby troszeczkę poza miastem i tutaj jest całkiem inaczej niż tam kilkanaście kilometrów na północ, gdzie jest centrum Pattai. Tu jest tak dziko, no tak zresztą widzicie, jak tutaj jest. <laughs> Jest jeszcze dużo terenu, który jest niezagospodarowany.
W tym momencie podjechaliśmy do pięknej restauracji przy samym morzu, z pięknymi widokami. Zresztą sami ocencie. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy wam się podoba obecny widok. Przyjechaliśmy się coś napić, Emma ma ochotę na jakieś frytki. I zaraz znowu pojedziemy dalej. Ale miejsce jest naprawdę wypasione. Potwierdzasz? Że co?
Tańcowały ryba z raką, ryba z raką, a pietruszka z pasternaką, z pasternaką, a cebula z pyszniką, a dziewczyna z kozaką. Tak jak wygląda wszystko.
Taka sobie piosenka, tu jest taka sobie plaża, tu taka sobie Pattaya, tu takie sobie morze. O, pan wylewa wodę, podlewa chyba palmę, bo usycha. Też jest dobrze. Tak wygląda hinduska dzielnica w Tajlandii, w Pattayi. Mamy już piękny zachód słońca, się zbiera. Ogromny ruch, a najlepsze lody są tylko w Mixue. Duży rożek kosztuje tylko 15 batów, naprawdę. I 20 batów za przepyszną lemoniadę.
No to chętnie to zjem, chętnie zjem.
Ciu.
Chętnie zjem to Oreo z góry.
Tylko ten wafelek, daj mi tego chwilę.
Dobra, to tak, taki ogromny lód, naprawdę bardzo, bardzo duży, 15 batów, to jest niecałe 2 złote. Wyobrażacie sobie? Złoty 80? Złoty 80 za takiego loda. Ogromny lód. Ten kosztował 4 złote i ten też kosztował 4 złote. Ale ten w rożku za 2 złote jest przeogromny i jest naprawdę pyszny. Tylko że ja chciałem jeszcze z mango, to dlatego trochę więcej.
To jest mój ulubiony chyba.
No ten jest ulubiony nasz ogólnie. Tego jem pierwszy raz, a tego?
Ja pierwszy.
Też pierwszy raz, no. No to tak dla odmiany. Bardzo tanie, bardzo smaczne, bardzo dobre.
Lemoniada też jest bardzo tania i bardzo dobra.
Czy ktoś pamięta, jak ta plaża się nazywała?
Nie.
Czy ty pamiętasz, jak ta plaża się nazywała?
Wongamat beach.
I to jest naprawdę fajne miejsce. To jest naprawdę mega fajne miejsce. W mega fajnych...
I patrz, jaki piękny mamusią.
No.
I to jest lepsze od piasku, naprawdę.
Nie no, co ty?
Dla mnie to jest lepsze od piasku. Bo piasek ci się przykleja do
Co ty? A, no piasek się przykleja, ale potem tak się chodzi nie do końca miło. Ale tu jest ładnie. Tam jakie przejścia między budynkami. Tutaj by trzeba było chyba przyjechać za jakimiś mieszkaniami się porozglądać, zobaczyć, jakie tam są z góry ładne widoki, ile kosztują. No to jest dobre, dobre miejsce, żeby tu przyjechać i trochę po tych kondominiach połazić.
Woda czyściutka, elegancka. Dużo ludzi, bardzo dużo ludzi.
Musiałbyś potem przejść?
No nie w takim stroju, jakim jestem. Może jakbym był w kąpielówkach i na bosakach, a nie w butach, to bym się przeszedł.
Ja bym tam chciała przejść wtedy. Ja bym tak.
To musimy się jutro przyjechać w strojach i będziemy łazić. Dobra, z tego miejsca kończymy już tego vloga. Także pamiętajcie, kto jeszcze nie subskrybuje, zostawia subskrypcję. Kto nie zostawił jeszcze łapki w górę, zostawia łapkę w górę. I kto jeszcze nie skomentował, to niech coś napisze. Które z tych miejsc mu się podobało najbardziej? I czy ta plaża podoba wam się, czy wam się nie podoba?